Przygotować do nas bardzo blisko spotkanie przez księdza biskupa i naprawdę księdza wyciąga do niej ręce Marszałka. Bardzo, bardzo dziękuję.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, grupa świętego Józefa, różowo-niebieska wita księdza biskupa. Oklaski. Witamy też naszego księdza proboszcza. Ma ksiądz proboszcz tempo, nie? Jeszcze przed chwilą był przy parafii, a teraz już tutaj. Życzymy sobie też, żeby takie tempo było i prosimy księdza biskupa o błogosławieństwo.
Zapraszamy tutaj księdza. O. Pięknie, to przyda mi się jak nie wiem, nie?
Spułę na towarzyszyła
Tak, jadę na rowerze.
Z tyłu gdzieś tam przywiążemy, tak
w drodze na Jasną Górę, bo
Przyda mi się, przyda.
żebyśmy w Rudnikach księdza biskupa widzieli w tej stule, nie tam jak ksiądz biskup gdzieś
pielgrzymem duchowym, rowerowym, przepraszam, będzie pielgrzymował z Akcją Katolicką na Jasną Górę.
Bóg zapłać za stułę, którą tutaj otrzymałem. Stuła ze świętym Józefem Kaliskim. Przyda się, może nie tyle na rower, co na różne posługi liturgiczne. I ksiądz wikary też ma taką ładną stułę. Zauważyłem, że i ksiądz Jacek, który tutaj zawsze chce być w tym momencie, właśnie w takim momencie, gdzie pielgrzymka właściwie rusza na 100%.
To specjalnie pielgrzymkowa.
Cieszę się bardzo, że możemy się tutaj spotkać, tym bardziej, że gromadzi nas was w tym momencie święty Józef. I Józef z Józefem idziecie do Matki Bożej. Tak, niech to będzie taki dobry czas. Wiemy, że pielgrzymka jest takim przeżywaniem czasu wspólnotowym, czasu, który jest uświęcony przez Mszę Świętą. Spotkamy się na trasie nie tylko w Rudnikach, ale później w Białej, na Jasnej Górze, na Eucharystii. To są te zasadnicze punkty. Ale też jest ojciec duchowny, jest przewodnik, który będzie głosił konferencję. Życzę, żeby się dobrze trzymać przewodnika, żeby nigdzie nie zboczyć w jakąś trasę, ale żeby na tej prostej drodze dojść do Jasnej Góry. Cieszę się jeszcze raz. Wiemy, że takim hasłem przewodnim jest to, że człowiek jest drogą Kościoła. To są jeszcze słowa zaczerpnięte, właściwie słowa soborowe, później też rozjaśnione przez nauczanie i kardynała Wojtyły, świętego Jana Pawła II, ale też on powiedział, że Kościół, właściwie wszystkie drogi prowadzą do człowieka, drogi Kościoła. Ale żeby tak było, to trzeba, żeby człowiek był otwarty na Pana Boga. Także pielgrzymka jest takim czasem otwierania się na Pana Jezusa, na działanie Ducha Świętego i tego życzę. Oprócz tego są też inne aspekty bardzo radosne. I radosne świadectwo, dobre towarzystwo, jest brat i siostra, też taka dobra bliskość, to jest dla nas bardzo istotne. W pielgrzymce nie ma ludzi samotnych. Wszyscy jakoś doświadczamy takich dobrych relacji. I chcielibyśmy się, żeby te relacje się przedłużały później w naszą codzienność, kiedy już wracamy do różnych spraw codziennych. Bóg zapłać jeszcze raz, Bóg zapłać serdeczne. Będziemy wspólnie pielgrzymować. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Otwórzcie swoje serce na błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże o każdej porze.
Widzimy się na
O, już zabrałem. Już to zabierać. Dobrze, że macie dobre flagi na takich kijach, które się nie łamią raczej. No jak gimnazysta jest, nie? A jest
Nasza grupa z postoju wychodzi o 9:30. 9:30 wyruszamy. Więc się cieszmy, bo mamy całe 40 minut postoju. Myśmy się nawet nie zdążyli do a już 40 minut.
O, proszę.
Nie ustali drogę, aby dotarć do końca, aby dotarli do celu.